Sezonie Wisła przegrała oba mecze z Górnikiem. Tutaj na Reymonta poległa zero do dwóch. Goście zagrali fantastycznie, grali z wielką agresją, bardzo ofensywnie, bardzo wysokim pressingiem i wszyscy zastanawiali się, czy będziemy dziś mieli powtórkę z rozgrywki. Z rozrywki. Innymi słowy, czy wobec zawirowań, jakie ostatnio miały miejsce na ławce trenerskiej Białej Gwiazdy, trener Adam Nawałka wprowadzi w życie stare mickiewiczowskie zawołanie Hajda na Moskala. Sprawdźmy zatem, czy rzeczywiście tak jak przed rokiem Górnik będzie nastawiony na grę do przodu. Zagracie agresywnie, wysoko i ofensywnie, czy nie?
Tak będziemy starali się zagrać.
Na szpicy ataku Górników Zahorski, mający u boku wsparcie zabójczo ostatnio skutecznego Nakoulmy. Na ławce Kwiek i Banaś. Czy trener Nawałka może czymś zaskoczyć szkoleniowca rywali? Kazimierz Moskal swego czasu był przecież jego asystentem, więc zna chyba wszystkie jego triki.
Było to dosyć dawno i mój warsztat szkoleniowy naprawdę bardzo dużo się zmienił od tamtego czasu.
I bardzo dobrze. Czas na gospodarzy, oto jedenastka Wisły. Nie dwóch defensywnych pomocników, jak u Roberta Maaskanta, ale jeden, a dwóch ofensywnych. Tę zmianę podkreślali wszyscy. No, prawie wszyscy.
Nie ma znaczenia dwóch defensywnych, dwóch ofensywnych. Ważne jest to, co ci zawodnicy pokażą na boisku.
Krakowskie wróble ćwierkały, że osoba trenera Moskala oznacza powrót do akcji kombinacyjnych, tak zwanej krakowskiej gry. Czy miały rację?
Ja nic takiego nie powiedziałem, że musimy wrócić do krakowskiej gry. Ja mówiłem, że chciałbym, aby, aby Wisła tak grała. Natomiast w chwili obecnej w tym meczu liczą się punkty.
Ci panowie, jako się rzekło, doskonale się znają. Rozpoczynamy gwizdek Huberta Siejewicza i sześćdziesiąt sekund później po rzucie wolnym wielbłąd Palicza i doskonała szansa dla gości. Prejuce Nakoulma miał czas i miejsce, ale paskudnie skiksował. Do końca gonił go Gervasio Nunez, jak na zabójczo ostatnio skutecznego napastnika. Nakoulma spisał się co najwyżej średnio. Chwilę potem kolejny cios dla Białej Gwiazdy. Nakoulma ląduje na plecach Jalinsa. Holender już się nie podniósł. W jego miejsce na środek obrony wchodzi Michał Czekaj, choć na ławce był zmęczony transoceanicznym lotem Osman Chavez. Znów podopieczni Nawałki, Mączyński, Nakoulma, Zahorski. Sytuacja wyjaśniona, Wisła jakby kompletnie zaskoczona takim początkiem Górnika, a przecież rok temu było dokładnie tak samo. Czym odpowiedzą mistrzowie Polski? Ograny jak dziecko Bęben. Iliew, solidny strzał, ale solidna też obrona Łukasza Skorupskiego. Nie miał wielu powodów w tej pierwszej połowie do zadowolenia trener Kazimierz Moskal. Znów przenosimy się pod bramkę gospodarzy. trzydziesta ósma minuta.
Olkowski. Z prawej strony Bęben Nakoulma o włos od pokonania Siergieja Parejki. Piłkarz Górnika wyskoczył jak duch przed zupełnie zaskoczonego Juniora Diaza. sześćdziesiąt sekund później Zahorskiego bliskie spotkanie trzeciego stopnia z Siergiejem Parejko. Wisłę ratuje szybka reakcja Estończyka oraz podniesiona chorągiewka arbitra bocznego, czyli krótko mówiąc spalony. Zresztą bardzo wątpliwy. Końcówka pierwszej połowy i jeszcze raz Górnik Olkowski mija rozkojarzonego dziś zupełnie Juniora Diaza. Broni Parejko, po czterdziestu pięciu minutach jest zero do zera. Górnika oceniamy jednak przynajmniej na czwórkę z plusem. Wisłę, jeśli chodzi o siłę ognia, na trzy na szynach. Ta ocena oczywiście nie dotyczy wawelskiego smoka. To już fragmenty drugiej połowy. Iliew, fantastyczna akcja Serba, minięty łatwo Marciniak, ale chyba zabrakło w końcówce siły. I znów Serb i lekcja gimnastyki dla Pazdana. Padnij, powstań. Padnij, powstań. Całość kończy słabe dośrodkowanie Tomasa Irsaka. Biała Gwiazda jednak obudziła się z letargu i coraz częściej i groźnie atakowała na bramkę Skorupskiego. Tym razem Garguła na przebój i było bardzo groźnie pod bramką Górników Zabrza. Soczyste uderzenie pomocnika gospodarzy. Górnik też miał swoją szansę. Mocny strzał z dystansu nastoletniego Arkadiusza Milika, który pojawił się na boisku w drugiej połowie. Parejko jakby na chwilę się zdrzemnął. osiemdziesiąta szósta minuta Nakoulma. Tak jakby od niechcenia na zapalenie płuc, ale jest Jonczyk i to on pakuje piłkę do bramki. jeden do zera dla gości. To dopiero drugi gol na poziomie ekstraklasy piłkarza, który wraca do gry po długiej i ciężkiej kontuzji. Kapitalne dogranie Nakoulmy, Wisła na kolanach. Górnik znów skuteczny na Reymonta. W ostatniej minucie jeszcze rzut rożny i szukający dziś jednak bezskutecznie swojego dziesiątego gola w sezonie Dawid Biton. Skorupski przerzuca piłkę nad poprzeczką, a potem już tylko gwizdek i zabrzańska feta. Tak to właśnie wyglądało na Reymonta. Pierwsza połowa zdecydowanie dla Górnika, druga już dla Białej Gwiazdy, ale tylko jeżeli chodzi o posiadanie piłki, bo ten jedyny decydujący cios zadali ludzie z Zabrza. I tak na koniec, pamiętając o tym, że Kazimierz Moskal, jak już mówiliśmy, był kiedyś asystentem, czyli po prostu uczniem Adama Nawałki, to możemy chyba wyciągnąć wniosek, że tym razem jajko nie okazało się mądrzejsze piłkarsko oczywiście od kury.
Dziękujemy bardzo.